Dzisiaj będzie unboxing paczki. Już trochę rozerwane jest. O. Widzę, co tu będzie. Tu też jest trochę rozerwane. Oho. To widać. No i... O. Tak. London Racer Police Madness. Instrukcja. Łydka na CD. Zakurzona trochę, ale to działa. Tak, font. London Racer World Challenge. Tak, za instrukcję. Jakieś dwie ryski są tylko. 76 wyścigów. 16 znanych światowych miast i 24 samochody. O. Trochę zniszczona kładka. Niby 3 funty. To jest nieprawda, zapłacenie to kosztowało to chyba jakieś 5 zł. Albo 6. London Racer 2. Tak, za instrukcję. Ta już trochę jakaś grubsza. Jakieś security. Dobra. To jest nakleił. Jakiś może sklep. Trochę porysowana, ale nie są to głębokie rysy, więc to działa.
Paragonik. O. Super Monkey Ball Deluxe. Jakieś ciężkie to pudełko. A, bo jest to z góry po instrukcji. I połamane jest. Wszystkie są czarno-białe. Wszyściutkie. Ta gra już na DVD. Trochę taka porysowana, ale mimo to powinno zadziałać. To jest, jak dobrze pamiętam, właśnie. To jest połączenie Super Monkey Ball 1 i 2, które są wydane tylko na Nintendo GameCube. Plus 46 nowych leveli. Bo jeszcze to zawiera wersja Deluxe, zawiera jeszcze poziomy, które miały być w trzeciej części, ale taka się nie pojawiła. No. Jedna chyba z najdroższych gier w tym zestawie. 15 zł. The Italian Job LA Heist. Tutaj jest instrukcja. Coś oprócz instrukcji jest jeszcze. A, taki badziew. Ale fajna ulotka. O, kolorowe. Na bogato widać. Płytka też na DVD. Prawie nieporysowana. Ta 1,5 funta. Takie nalepki z grami. Nieważne to. Seks. Trade in safe. O, to w ogóle grube to.
Ulotka z Codemaster. Patrzcie, gry na PS1. Od Codemaster. No, no, no. Colin Mad Krill 3. Oto jest ta gra właśnie, którą mam teraz. Star Trek. Mike Tyson. Prison of War. No, ciekawe, jakie ulotki to takie. What, a to w ogóle kolorowa taka. To w ogóle na bogato. Choć obrazki niektóre to są chyba jakieś czarno-białe. No, wszystkie obrazki są czarno-białe. Ale ta instrukcja jest kolorowa. Nie wiem, gdzie tu sens. Płytka też na DVD. Oj. Płytka trochę porysowana. Troszeczkę, ale nie są to głębokie rysy. To nie działa. No. To znów folia bąbelkowa. Takie właśnie ryski, takie ryski. Chyba, że takie widziałem na grach właśnie na PS2 na giełdzie. Tylko tam gry były pomieszane, że okładka jakaś do gry, a w środku całkowicie inna gra. Niektóre gry w ogóle nie miały okładki, a niektórych pudełka w ogóle płyty nie było, żadnej. No to była instrukcja, ale płyty nie było. I właśnie tak podobna jest taka naklejka. Ciekawe, czy z tego samego źródła brali.
To... O. Nie wiem, jakiej kolejności wydano, ale... O, nie wiem, jakiej kolejności wydano ten London. No ale... 6 gier. Wszystkie mają instrukcje. Bo tak wybierałem, żeby miały instrukcje. Ta trochę ma jakieś dziwne logo. Nie no, ta też ma. Nie, inne nie. Nie no. W palu są. No. Będzie grane. 5 gier wyścigowych i jedna taka platformówka. Super Monkey Ball. To w ogóle tej gry miałem nie kupywać. Nie interesowało mnie to. Ale jak przyszła pora tam wybrać opcję dostawy i sumowało tą tego koszta, to wyszła cena taka trochę nie najlepsza i z groszami. Tam złotówka był kilka złotych i jeszcze groszówki były. Ale już widziałem, że są gry w takich cenach, że jakbym dodał tą kolejną grę, to by ładnie zaokrągliło do pełnej sumy. No i wybrałem tą grę. No i wyszło za wszyściutko 80 zł z dostawą. A jakbym tego nie brał, to bym płacił chyba 70 coś z groszami. A nie mam groszówek, więc... A nie wiadomo, czy by wydawał. 6 gier na PS2. Nie wiem, kiedy ja to gram. No ale... To będzie trzeba wyczyścić. Tu to usunąć.
Jakieś. Oby były dobre to gry. Takie właśnie te Londony i może to, ale nie pamiętam. To są gry chyba, jak to pamiętam, pisało kiedyś jak czytałem o tym, gry niskobudżetowe albo średnie. Ale chyba pisał prędzej średnio budżetowe, więc szału nie będzie. Ale jak będzie dobre sterowanie, no to powinno być, choć właśnie gry średnio niskobudżetowe, no to te sterowanie tam nigdy nie jest najlepsze. To jeszcze raz. Jeszcze raz. London Racer 2, London Racer World Challenge, London Racer Police Mendes, Super Monkey Ball Deluxe. I teraz nie wiem jak to czytać. Toca Racer Driver, The Italia Job LA Heist. 6 gier na PS2 za 80 zł, w tym 21 zł dostawa, więc dobra. To cześć.